Z nami Wacław Osiecki, Wac Toja, cześć i gratulacje.
Siema ziomuś, dziękuję.
E, powiedz, spodziewałeś się takiego przebiegu walki? Taki był plan?
E, taka, taki był plan, taka była prośba i została spełniona.
Została spełniona i bardzo dobry scenariusz. Debiutowałeś, był duży stres, no bo byłeś underdogiem, chociaż twój rywal też był debiutantem.
Tak, pojawiał się stres, i nie, ale radziłem sobie z nim dobrze. Nie wiem, dlaczego właściwie byłem underdogiem, bo jakby ludzie mogli oceniać chyba tylko po przeszłości filmowej Sebastiana, w którym grał e, fightera.
Ale Sebastian mówił, że właśnie no, trenował gdzieś tam do filmów, czasami się przygotowywał i chyba to była jego przewaga.
Tak, no przygotowywał się do filmów, e, natomiast e, ja przygotowywałem się do walki <laughs> i być może e, to zaważyło. E, no i stary, po prostu przepracowałem sumiennie ten okres przygotowawczy, tak jak wczoraj mówiłem twojemu ziomalowi, no i najwyraźniej udało się.
A chcesz jeszcze dalej gdzieś w tych sportach walki tutaj się realizować we frikach?
Zobaczymy, zobaczymy. Jeżeli będzie jakaś propozycja, to być może.
Z innymi raperami czy, czy obojętne?
Niekoniecznie, bo jakby jest to moje podwórko rapowe i nie chciałbym tutaj robić jakichś zamieszań. A być może poszerzyć sobie jakiś grono odbiorców. Teraz fajnie, że mogłem walczyć z Sebastianem ze świata filmowego i myślę, że to jest ciekawa opcja.
Ale rapowego też.
Tak, to prawda, ale głównie filmowego jakby z niego się wywodzi i myślę, że tam jakby z tego jest bardziej znany, tak jak my, myślę, że historia rapowa jest jego taką dodatkową drogą, nową. No i to miałem na myśli, że fajnie by było poszerzać sobie i mieszać te światy i wybierać to, co najfajniejsze.
A muzyczne jakie plany?
A dzisiaj, e, dzisiaj na Spotify mój nowy singiel Wac Toja dwa Białe Merce, sprawdzajcie to, wkrótce klip. E, Na dniach właściwie wlatuje na mój kanał YouTube Wac Toja, wbijajcie. E, A kolejne single już wkrótce i teraz poświęcę się w pełni muzyce. No i będę bumpował singlami, o czym będę informował na moim Insta i social mediach.
Szybko, dynamicznie, tak jak w klatce. Dziękuję.
Dzięki, stary.